Witaj w Centrum Pomocy K W Hotel. W niniejszym poradniku dowiesz się, w jaki sposób wczytać licencję dla kolejnego obiektu, w jaki sposób zmienić nazwę nowo dodanego obiektu. Po zakupie licencji dla nowego obiektu zyskasz możliwość pobrania jej bezpośrednio ze swojego panelu klienta. Instrukcję pobrania licencji znajdziesz tutaj. Gdy plik licencji będzie już umieszczony na Twoim pulpicie, uruchom program K W Hotel. Przejdź do menu Pomoc, o programie, wczytaj licencję. Wybierz opcję Wczytaj licencję dla nowego obiektu. Wskaż plik licencji, który pobrałeś z panelu klienta i naciśnij przycisk Otwórz. Licencja została już wprowadzona do programu K W Hotel. Aby przełączyć się na nowo dodany obiekt, naciśnij nazwę obiektu zlokalizowaną w lewym dolnym rogu ekranu. Teraz wybierz obiekt z listy. W nowym obiekcie nie ma żadnych pokoi, dlatego też grafik rezerwacji jest pusty. Pokoje możesz dodać tutaj. Aby zmienić nazwę obiektu, przejdź do menu Narzędzia, Dane obiektu. Wprowadź nazwę obiektu i zapisz zmiany. Nazwa zostanie uwzględniona po ponownym uruchomieniu programu K W Hotel. Gratulacje! Licencja dla kolejnego obiektu została pomyślnie wczytana.